Uczniowie dostali praktyczne zadanie, wykonanie miernika sygnału G S M, który jest bardzo przydatnym urządzeniem, wykorzystywanym między innymi w momencie, kiedy buduje się systemy telemetryczne. Trzeba zobaczyć, czy ten poziom sygnału G S M jest wystarczający, aby móc, wspierając się różnymi technologiami, różnymi operatorami, uzyskać właściwy poziom komunikacji. Kreatywność, samodzielność. Można powiedzieć, że tutaj nawet byliśmy bardzo zaskoczeni tym, że nie potrzebują takiego dużego wsparcia z naszej strony, tak więc pełen szacunek. Liceum, zadanie bardzo techniczne, więc na pewno to jest dla mnie zaskakujące. Tą decyzję, z tego co wiem, podjęli sami uczniowie, tak? W ogóle sama idea projektu, to poza tym aspektem technicznym, ta komercjalizacja jest dla mnie też pewnym elementem rozwoju młodego człowieka, czyli taka próba w biznesie. To także jest takie R and D dla ludzi, czyli pobawienie się także tym elementem dorosłego życia, czyli komercjalizacją, czyli próba wejścia z produktem na rynek. To także fajny element rozwoju młodego człowieka.